Cześć, witam Was damixkox, zapraszam na kolejny odcinek Minecraft Bed Wars. Dzisiaj gramy z Gabixkox, jesteśmy na Bed Warsach, gramy sobie duo. No i zagramy tam jedną lub dwie areneczki, zobaczymy, ile tam nam czasu zajdzie. Dobra, ja już mam 16 baza i lecimy do Aqua. No, tak, do Aqua. Dobra, tyle nam myślę, że starczy wysokości. Spadłem, ale on dalej poleci. No, dobra, leci. Ci mają na razie open beda. Z tego co widziałem. Ejej, zginął. Niepotrzebnie skakał, trzeba było poczekać. No ale zresztą nic cennego nie miał. Zrzuciłem, zrzuciłem. Chłopcze, co ty tak walisz? Jakiś taki dziwny jest chłop. Takie szoty mi zadawał. No ale dobra. Nic nie mówię, może jest czysty. Zaraz się okaże. Dobra, on jest gdzieś z boku. O Jezu, jeszcze spadłem, no. Co on robi? Dobra, żyje, nice. Mhm. Nie, chłopa makro w powietrzu mnie zabił. Już ja normalnie spadałem. To jest. Podoba mi się chłop, ale no dobra, lecimy. Mam seta teraz, to może będzie łatwiej. Oni do nas lecą? No, lecą do nas. I to we dwójkę. Zobaczyłem. Uciekłem. Żyję. Żyję, nie ma ubeda. O nie, ja już ginę. Ginę, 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 ginę. A dobra. Skakujemy, no to. Dobra, 9 i 11 chyba. Teraz ich porobimy. Teraz sobie gapa kupię i będzie lepiej. Stoją w bazie, no.
Dobra, moi drodzy, robimy taką akcję. Oni się tam stoją. Ja żerem refa, robię drabinkę, żerem drugiego refa i tam wbijam. Aha. Dobra, wskoczyliśmy. Jest, tamten maloła. Dobra, nie ma jednego chociaż? Nie ma. Oj, jakoś mi dziwnie bili, nie wiem. Bo mieliśmy sety w ogóle, byliśmy na refach, a oni jakoś tak... Znaczy oni też byli na refach, <laughs> ale nie mieli setów takich. No nie wiem, nie wiem, dobra, ucieka teraz w górę, teraz to sobie chłopie możesz. O ludzie, i co ja mam go łapać? Dobra, weź mi podbuduj trochę. A nie, chciałem go tak strollować, że on by mi budował, a... Dobra, spadłem, ale lecimy w drugą stronę. O, to jest już bez sensu lecieć. Różowy jest sam i jest na środku, więc trzeba go dojechać. I to od razu. Zanim sobie kupię jakiś obsydian czy coś takiego. No już jest enchantowany, no nie no. On ma beda, ma beda. Myślałem, że może nie ma beda, dlatego jest sam, ale... Chyba od początku rundy jest sam. Albo tego, albo... Nie, do pink lecimy, do pink. Pink lecimy. Nie do yellow. Yellow się jeszcze biją z tymi, z zielonymi, więc... Już myślałam, że nie doskoczę. Lecimy, patrzymy, czy ma obsa. Na razie nic nie widzę. Dobra, coś zbliża. Nie, no nie ma obsa. Nie, dobra. Coś chłopie robione. Oho! Ale perłę cyknął, o ja. Nie no, nie złapiemy go, jak nic. Musi mieć loła, jak ucieka. Nie mów, że na drugą perłę. Dobra, dupa. Ty, może on go zabije, bo on jest u nas w bazie. Nie. Nie mam beda. Czemu chłop sobie dwie perły kupił? Miał tyle do wyboru. Ajajaj. Zabiję go, czy go nie zabiję?
Chyba nie. Może ja tam wrócę, bo tak... Jak tamten jest full enchantowany, a my nic, to może być ciężko. Ale dobra, ucieka, czekajcie. I on pobiegł. No my mamy sharpa tego, to jest w miarę dobrze. Myślałem, że my nic nie mamy. Dobra, chłopcy kupił perełkę, też sobie kupię perełkę. Czemu nie? Aha, no to fajnie. Jestem sam, moi drodzy, no ale próbujemy, jeszcze nie wszystko stracone. O, już tu typie. Weź te fireballa zabierz, a nie rzucasz. Nieładnie. Oj, coś ci nie wyszło. Niestety. Dobra, jesteśmy bez beda, ale jeszcze to, moi drodzy, możemy ugrać. Jeszcze się nie poddajemy, jeszcze są szanse. Widzicie, nie mają już łóżka nasi przeciwnicy. Jeszcze jedni zostali. O, jeszcze wyskoczę? Nie, już nie wyskoczę. Myślałam, że jeszcze wyskoczę sobie jump boostem. Dobra, nie chce mi się budować, więc zrobię coś takiego, że sobie tam przeskoczę. A nie, bo każdy nie ma łóżka. Dobra, ja nie ogarnąłem. Już prawie bym spadł. Dobra, nie mamy perełki, więc no. Była, ale się zmyła. Tak jest. Była, ale się zmyła. Ale na szczęście żyjemy, więc taki plus. Dobra, lecimy do nich. Teraz może już nie będę skakał TNT jumpem, bo nie mam opcji takiej, że nie dolecę i się uratuję. Dobra, lecimy teraz. Tam jest chłop. Tak myślę. Ale jednak... O, jednak jest. Już myślałam, że mnie nie ma, ale jednak jestem. Pytajcie się, czemu kupiłem jakiś piecyk, ale kupiłem.
Co? No dobra, wyszedł, GG. GG, moi drodzy. Lecimy na następną areneczkę. To nam się udało wygrać na farcie, ale się udało. To zobaczymy, co będzie z drugą. Cztery osoby są. No to może lepiej wyjdę i wejdę. To będzie trochę szybciej. Wyjdę, zmienię lobby. Dobra, i teraz wchodzę. O, od razu lepiej. Fajna mapka. Tą mapkę, co ja akurat lubię. Dobra, ja czekajcie, napiszę mu. Napisałem, że dam mu złoto na TNT i on kupi TNT i po prostu jak będą coś mieli na łóżku, to zrzuci TNT. Dobra. Ciekawe, kim będziemy? Strzelam, że blue. Czerwonym jesteś. Dobra, tu mamy w sąsiadach różowych. Dam ci żelazo i złoto. Jeszcze jedno złoto na TNT. A? Już myślałam, że kupiłem tą glinę pod wełną. Będę musiał sobie to zamienić, bo... Dobra, żyję. Ale jakoś, dobra. Lepiej. Dobra, jesteśmy w miarę na dużej wysokości. Lepiej sobie... Wełna, co wełna? A, dobra, wełna. Lepiej sobie zmienię... Tak, co ja chciałam powiedzieć. Lepiej sobie zmienię to, żeby nie mieć tego bloków obok. Dobra, on go bije, jest final. Przepraszam, że się nie mogę wyrazić. Dobra, jest. Zabiję dwóch. Tak, da rada. Nie, nie da rada. Ale blisko było, ale go tego odrzucił, strefował. Chodzi sobie, że zmienię sobie miejsce położenia betonu albo coś innego tutaj wstawię, żeby po prostu nie kupić niechcący betonu zamiast wełny. Bo to mi się czasem zdarza. No tak, ja widziałem 3 HP. No nie, no nie leć góry, chłopie, weź. Ja mam tyle wełny, żeby się z tobą bawić. Mhm. Ciekawe. Mam nadzieję, że nie spadnę. No, wykrakałem. Dobra, weź, typie, ogarnij się. Dobra, GG. Nie ma koleżki. Dobra, niech on się buduje. Ja polecę sobie coś kupię w piecyku. I możemy lecieć dalej. O, TNT, Fireball. Idealnie. Lecimy do szarych.
Super, no. Myślałam, że się wybije tak fajnie. Żółci do nas lecą chyba. Myślałam, że się tak fajnie wybije i że postawię tam klocka, o tak. O. Właśnie tak myślałem, ale coś mi się pomyliło. Jestem na diaksach, żółci do nas lecieli, więc na pewno jeszcze raz będą lecieli. Więc ja muszę nam kupić coś takiego jak ochronę i coś takiego jak kopacza, żeby szybciej kopać łóżka. O nie. I co? I lecimy do żółtych. Patrzcie, szybka obudowa łóżka. O taka. O, bardzo szybka, no bardzo. No, jeszcze nawet tam nie obudowałem, mamy dziurkę. Ale trudno. Lecimy sobie z zbrojeczką, wełną. Grey, co grey? Ja lecę do tych, do yellow. Ja do yellow. Chcesz do grey, to leć do grey, ale ja lecę do yellow, a aqua są na środku. Aqua jest na środku, przepraszam. Dobra, patrzcie, ale fajną mają tą, ale fajne mają wrota. Żółci. Tylko szkoda, że już ich nie ma. Razem z nami. Dobra. Żółci w... A nie, to żółci zrobili takie wrota dla zielonych. A nie, ja myślałam, że tego, ja myślałam, że to było z zielonej wełny. W ogóle nie ogarnęłam. Macie typiarko, ja uciekam w górę, nie trafisz mnie już fireballem. Teraz mi nie uciekniesz, także... Albo mi uciekniesz, zależy. Co ty zrobiłaś? Jak ona tak zrobiła, wy mi powiedzcie, jak to tak można zrobić? Wiem, że nie masz ze mną szans i tak, ale masz jeszcze lagi takie. Uuu, takie wielkie lagi. Dobra, jest prot. Jest woda, nie wiem dlaczego jest woda, ale tak mi się kliknęło. I idziemy wyjaśnić ostatnią osobę, którą jest jakiś pan Camilo, który jest w teamie Aqua, który ma diamentową zbroję. Nie, który nie ma diamentowej zbroi, przepraszam, źle zauważyłem. Patrzcie, jak go przerobię. Bum.
Nie ma pana Kamilo. Jest GG. No i to tyle. Zagraliśmy sobie, moi drodzy, dziś dwie areneczki. Dwie nam się udało wygrać. Pierwsza była trochę taka bardziej emocjonująca. Co, ja będę kończył odcineczek. Subskrybujcie mój kanał, oglądajcie następne odcinki. Cześć!